Dzień dobry, z tej strony Filip, nagrywamy właśnie w Stumble Guy. Właśnie sobie gramy i mam nowego skina. Musiałem tylko wydać siedemset gemów. Jest ze mną teraz dzisiaj Wojtek. Przywitaj się.
Hej, ho, muszę...
Ścięło cię jeszcze raz. Jeszcze raz, Wojtek, ścięło cię. Wojtek, halo. Wojtek. Wojtek. Wojtka chyba coś ścięło. No Wojtek. Halo. Przepraszam widzowie, ale będzie na razie dźwięk włączania Teamsów. Halo.
Ja jadę.
Gdzie jedziesz?
<clears throat>
Wojtek, gdzie jedziesz?
Do cioci.
No dobra, to pa.
Pa.
Jak właśnie słyszeliście, Wojtek musiał jechać do ciotki na urodziny chyba. Nie żartowałem. Ale ja wygrałem rundę, bo ten nie odpowiadał. Powiem wam, odczucia z tego skina są takie normalne. I są po prostu normalne w normalności normalne. Przepraszam, że tak fajnie komentuję. Znaczy właśnie tak dziwnie. Ale kto by nie chciał zdobyć Bolta? I zaraz go może zdobędę. Tylko błagam, nie hejtujcie mnie za reklamę, po prostu nie wiem, jak wycinać rzeczy. Losujemy. pięćset klejnotów, ale to by było fajnie je trafić. No i niestety pięć, sto czterdzieści dziewięć gemów. Jest nowa ofertyka. I pytacie, czemu nim nie kręcę, bo już mam tego coś specjalnego. I patrzcie, coś wam pokażę. Jak się wejdzie w rzadkie i ten skin, ten skin i przepraszam bardzo, i ten skin to jest coś, coś podobnego. Sami to zobaczcie. Nie powiedzieć, że to nie jest ten sam skin. Ten i rzadki.
Mają nawet mega podobną kurtkę. Ale nie aż tak bardzo, bo ten jest ze średniowiecza. Nadal mi brakuje sporo legendarnych i nadal mi brakuje Bolta. Przecież on ma bardzo chude nóżki. Ale Orbit, proszę państwa, ja najbardziej z, ty, z tych chciałbym trafić Golasa. I patrzcie, coś wam pokażę. Jak się wejdzie w to koło, to macie dwa procent na coś specjalnego, a jeden przecinek pięć na epickiego i tutaj tak samo. A na cyborga legendarnego tylko jeden. I tak samo tutaj, na jeden przecinek pięć. Tak samo na Ambusa. Ambusa okej, rozumiem. tysiąc gemów musiałem za niego dać. I też tutaj, chociaż te dwa skiny Rego Toch i Girzil są słabe. Tak samo jak Srarch, ten Lew, Valkyria. Oni są słabi. Lepiej kręćcie Boltem, bo tutaj można fa- naprawdę fajne rzeczy trafić. Napiszcie mi, z jakiej mapy no, zrobić później. To na tyle. Do widzenia, fani. No.